Czas na łowy. Ashalteradas! Koniec jest coraz...
Tę wioskę spalono, te ciała okaleczono. Sądzicie, że to sprawka demonów?
Smród Illidana jest tu szczególnie silny, ale tych śladów nie zostawił po sobie żaden znany mi demon. Uważajcie, siostry. Nie wiadomo, jakie potwory przyzwał na pomoc Illidan. Koniec jest coraz bliższy. Ashalteradas! Nie mogę czekać dłużej. Musimy się śpieszyć. Nadszedł czas. Winni będą cierpieć. Nie mogę czekać dłużej. Nadszedł czas.
Pani, furbolgi poddały się.
Tak jak przypuszczałam. Cała rasa oszalała. Zabijcie ich wszystkich! Ashalteradas! Zaprowadzimy sprawiedliwość. Gdzieś tu jest Illidan. Zakończę to polowanie. Koniec jest coraz bliższy. Nadszedł czas. Zakończę to polowanie. Koniec jest coraz bliższy. Winni będą cierpieć. Nad tą krainą nadal wisi mroczne widmo Legionu. Polowanie. Za sprawiedliwość. To zasadzka! Satyry atakują! Trzeba odeprzeć te potwory! Illidan wysłał satyry, aby nas spowolnić. To się nazywa desperacja.
Nie mogę czekać dłużej. Aszalterada! Nadszedł czas. Koniec jest coraz bliższy. Zakończę.
Pani, jakie to szczęście, że cię znalazłyśmy.
Meldujcie.
Zaatakował nas.
Winni będą. Nowi podwładni Illidana uderzyli także tutaj. Kimkolwiek są, odznaczają się dużą odwagą i żądzą krwi. To jest to stworzenie. Zabijcie je szybko i skończcie jego męki. Strażników. Gdzieś tu jest Illidan. Koniec jest coraz bliższy. Nie mogę czekać dłużej. Koniec jest coraz bliższy. Zakończę to polowanie. Winni będą cierpieć. Koniec jest coraz bliższy. Winni będą cierpieć. Nadszedł czas. Koniec jest coraz bliższy. Spójrz, pani, to muszą być te... Winni będą cierpieć. Ashalteradas! Nie mogę czekać dłużej. Ci biedacy zginęli tak jak cała reszta. Illidan ma na sumieniu wiele występków. Gdy go dorwę, będzie żałował, że nie siedzi w kajdanach w swojej celi. Te wraki? Czemu zniszczyli okręty? Nie wiem. Może wypłynęli na morze? Szybciej, siostry. Na północ do portu Nendis. Może tam znajdziemy okręt, dzięki któremu będziemy mogły kontynuować naszą pogoń.
Nadszedł czas. Koniec jest coraz bliższy. Nadszedł czas. Nie mogę czekać dłużej. Nadszedł czas. Koniec jest coraz bliższy. Winni będą cierpieć.
Wskaż drogę.
Sprawiedliwości stanie się zadość. Za strażników! Za sprawiedliwość! Za strażników! Koniec jest coraz bliższy. Nadszedł czas. Koniec jest coraz bliższy. Nie mogę czekać dłużej. Koniec jest coraz bliższy. Nadszedł czas. Nie mogę czekać dłużej. Ashalteradas! Winni będą cierpieć.
Pani Shadowsong, dzięki niech będą Elune. Banda satyrów pochwyciła moje towarzyszki i więzi je w pobliskim lesie.
Znajdziemy ich. Za sprawiedliwość!
Obserwatorki nocnych elfów. Wiedziałem, że gdzieś się tu jeszcze pętają.
Natychmiast uwolnij moich wojowników.
Nie ma mowy, dziewko. Nasz pan ma dość gierek.
Za sprawiedliwość!
Cześć!
Nadszedł czas. Marnujemy tutaj czas. Winni będą cierpieć. Nie mogę czekać dłużej. Za strażników!
Za sprawiedliwość!
Na światłość księżyca.
Musimy się śpieszyć. Blask księżyca oświetla zarówno niewinnych, jak i złoczyńców.
Gdzieś
Tu jest Illidan. Jam jest ostrzem bogini. Jesteśmy blisko. Zło czuć tu nawet w powietrzu. Czas na łowy. Nadszedł czas. Ashalteradas! Jam jest ostrzem bogini. Marnujemy tutaj czas. Za sprawiedliwość! Koniec jest coraz bliższy. Ashalteradas! Za strażników! Nadszedł czas. Winni będą cierpieć. Nie mogę czekać dłużej. Za sprawiedliwość! Ashalteradas! Za strażników! Ashalteradas! Za strażników! Winni będą cierpieć. Nie mogę czekać dłużej. Winni będą cierpieć.